Witam wszystkich, jest sobota. Gram sobie właśnie tutaj FUT Champions. W zasadzie to już kończę, bo został mi jeszcze jeden mecz, ale <clears throat> z uwagi na fakt, że już mam, że tak powiem, rangę, którą chciałem wbitą, czyli to jest bodajże czwarta, tak? Czwarta, tak, czwarta ranga. Na trzecią nie ma szans, także zagramy sobie jeden meczyk, który postaram się wygrać, ale no, domyślam się, że przegram. <clears throat> Może być ciężko, także za chwileczkę odbierzemy sobie nagrody. No i cóż. Chciałem oddać zwycięstwo, a kolega sam zdążył strzelić sobie bramkę, także no dobra, czyli mamy mistrzostwa skończone. Ranga czwarta, tak jak wspomniałem, czyli taki standardzik. Dzisiaj starałem się jak najszybciej skończyć tą ligę, bo chciałem się zająć też innymi rzeczami. A nie, to jest piąta ranga, przepraszam bardzo. Piąta ranga, czyli mamy 3 player picki, paczka Team of the Week, paczkę rzadkich zawodników i paczkę Ultimate. No i zobaczmy. Pierwsze trzy piki, zobaczmy, co tutaj będzie. Szału nie ma w tym tygodniu, jeśli chodzi... O, ale jest Manuel Neuer, także... No jest szał przynajmniej, jeśli chodzi o ocenę ogólną. Będzie można go sobie ładnie przepalić. Zobaczymy, co mamy dalej. 84 też całkiem znośnie. No i ostatni player pick. O, też widzę albo Giroud z 44 tempa, <laughs> albo Lavia, albo Gilbert. No już bez różnicy i tak żaden z nich nie zagrał w klubie, ale do przepałki będą jak najbardziej. No i zobaczmy jeszcze tutaj paczka rzadkich zawodników. Nawet nie wiem, jaki tam procent jest trafialności tych kart, ale nie sądzę, żeby był jakiś tam wysoki. Prędzej już w paczce Ultimate, ale tam jest chyba z 10 może procent maksymalnie. Teraz zresztą zobaczymy. Chociaż nie, tutaj nie mogę zobaczyć. Nie mogę zobaczyć, no ale chyba około 10% na kartę specjalną. Także zobaczmy, co tutaj wyleci.
No jest Team of the Week jakiś, Hiszpania, PS, Sporting, Pablo Sarabia, 83. No, te Team of the Weeki też coś tam są warte, także nie. O, nawet dwa. No i dobrze, no i dobrze. To sobie wyślemy na listę, to sprzedamy. Reszta kart widzę bez szału. Chyba że coś w duplikatach? Nie, nie. No to w zasadzie 83 to była <laughs> najwyższa ocena w tej paczce. Nie licząc Team of the Weeków, gdzie tam też w sumie było 83. No, także szału nie było. No zobaczmy, jeszcze została paczka Team of the Week. Jakby były jakieś wysoko ocenione Team of the Week, to też by chociaż parę groszy wpadło. Zobaczmy, co tu będzie. No nie, no chyba nie będzie szału. I chyba Pablo... Nie, myślałem, że znowu Pablo Sarabia. <laughs> A to Sergio Herrera. Czy jakoś tak się to wymawia? Pewnie źle, no ale... No nie, no to chyba najgorsze karty, jakie mogły się trafić, tutaj wpadły. No ale w sumie 5 kart Team of the Week z tych paczek, także no 50 tysięcy z nich jest minimum. Może troszkę więcej, bo one są troszeczkę więcej warte. Także zobaczymy. Zobaczymy, jak to tam. Czy ja mam w ogóle paczkę z podglądem? Nie, jeszcze 7 godzin, także tutaj sobie nie zobaczymy. No, także tak to wygląda, jeśli chodzi o ligę weekendową w tym tygodniu. No i nagrody. No nie było szału, no ale to już <laughs> do tego się idzie przyzwyczaić. To na chwilę tyle. Dzięki. No i ostatni skład tutaj na ikonę przepalamy. Same niewymienne karty, wszystkie miałem w klubie. Także nie będę tego żałował. <laughs> W sensie przepalenia, ale czy wyboru tego, czy przepalić na ikonę, czy na coś innego. To się za chwileczkę okaże. Otwieramy paczkę z ikoną pośrednią lub prime. I zobaczmy, co tym razem nam los przyniesie. <laughs> Idzie? Idzie? Kto to? Kto to jest? Kto to jest? Holandia? SP? Seedorf. I to chyba nawet nie jest prime, tylko mid. No. Szału nie ma, powiem szczerze. A już myślałem, że Gullit, bo miał takie długie włosy. Kurde. <laughs> A tutaj Seedorf. Czy ja będę w ogóle nim grał? Nie wiem. Już trochę nie pograłem w poprzedniej FIFA, także... Coś tam kibicem specjalnym Milanu nie jestem. No dobra. To by było tyle, jeśli chodzi o paczkę o ikonę. Dzięki. Na razie.